Najważniejsze patterny, które musicie znać, jeżeli chcecie działać w świecie kryptowalut oraz w świecie tradingu. Patterny, które mogą uratować wasze pozycje, a przede wszystkim będą mega ważne w identyfikacji podczas hossy i ewentualnej bessy, wyznaczania trendu i wielu innych miejsc, w których nie będziecie chcieli na pewno tracić pieniędzy. Jest to, słuchajcie, odcinek, który również będzie w kursie, także specjalnie likuję wam trochę, jak darmowy kurs na YouTubie będzie wyglądał podczas nagrywania, którego jestem. Także, moi drodzy, siadajcie wygodnie, ponieważ myślę, że odcinek przyda wam się na wiele miesięcy, a nawet lat waszej przygody z tradingiem. Także zaczynajmy. Ale po pierwsze, słuchajcie, co to w ogóle są tak naprawdę te patterny? A patterny to najprościej mówiąc powtarzające się po prostu formacje lub układy cenowe widoczne na wykresach, które pomagają traderom nie przewidywać przyszłych ruchów, ale pokazywać prawdopodobieństwo ewentualnego miejsca, w którym będziemy kupować, sprzedawać lub miejsca, do którego cena może podążać. Oczywiście dzieje się to wszystko na podstawie analizy historycznych danych. I teraz najważniejsze pytanie, słuchajcie, czy patterny w ogóle działają? Po pierwsze powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak działa analiza techniczna. Moi drodzy, analiza techniczna tak naprawdę opiera się również bardzo mocno na psychologii tłumu, dlatego ważne jest, żeby znać te najważniejsze patterny, ponieważ one będą wykorzystywane właśnie przez retail i to, w jaki sposób działają, to, w jaki sposób są stworzone, retail będzie rozgrywał i wy wtedy będziecie po prostu wiedzieli, co macie zrobić. A więc niestety nie ma jednoznacznej odpowiedzi, czy takie patterny działają, czy nie, ponieważ część z nich będzie rozgrywana zgodnie z założeniem, druga część przeciwko, jednakże prawdopodobieństwo pozostaje podobne. Moi drodzy, czy można tradować tylko i wyłącznie na podstawie patternów? Na pewno nie. Jest to jeden z dodatkowych konfluensów, który powinniście wykorzystywać w waszym tradingu, ale również podstawy, które musicie umieć identyfikować na wykresie. Będą one oczywiście taką właśnie pomocą w identyfikacji trendu. A patterny widzą wszyscy przede wszystkim market makerzy, którzy, jak wiecie, nie będą chcieli, abyście zarobili. Także zacznijmy sobie teraz od pierwszego patternu. I oczywiście, moi drodzy, pokażę wam, jak to wygląda na przykładzie oraz w jaki sposób się znajduje to i gdzie jest na wykresie. W tym momencie zaczniemy może sobie od double topa. A double top, moi drodzy, pojawia się w trendzie wzrostowym stricte i składa się z dwóch szczytów, jak tutaj widzicie, o zbliżonych poziomach cenowych. To nie muszą być takie poziomy, jednakże ważne, aby były one do siebie zbliżone. Oczywiście te dwa szczyty, pamiętajcie, muszą być idealnie przedzielone tym neckline'em, czyli właśnie korektą pomiędzy jednym a drugim szczytem. A przebicie tej linii wsparcia tutaj, którą widzicie, czyli tak zwany neckline, który nam się tworzy, potwierdza formację i sugeruje o odwróceniu trendu na spadkowy. A wejście w shorta tak naprawdę na potwierdzeniu powinniśmy robić na breakoutie tego neckline'u. Czyli, moi drodzy, mamy impuls wzrostowy w trendzie wzrostowym, pierwszy top, korekta tworząca neckline, wybicie drugiego topa w okolicach pierwszego i spadek. W momencie, który spadek będzie przebity, ten neckline, czyli ta horyzontalna część wykresu, to mamy ewentualny następny confluence potwierdzający zmianę trendu. A słuchajcie, na wykresie takie coś możemy zobaczyć właśnie na Bitcoinie, tutaj na timeframe'ie jednodniowym, kiedy mieliśmy pierwszy szczyt hossy, drugi szczyt hossy, oczywiście poprzedniej hossy w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym drugim. Po środku mieliśmy pięknie wyrysowany neckline, no i oczywiście po drugim szczycie spadki, które ten neckline przebiły, a po przebiciu zobaczyliśmy faktyczną konsolidację dosyć długą w e, no, minionej już bessie. Double bottom, moi drodzy, występuje znowuż w trendzie spadkowym, czyli jeżeli mamy trend spadkowy, składa się oczywiście z dwóch dołków analogicznie do double topa, ta sama sytuacja z neckline'em. Po przebiciu możemy sugerować się tym, że będziemy mieli rewers trendu, czyli trend ze spadkowego zamieni nam się na wzrostowy. A rozegranie tego patternu oczywiście czysto teoretycznie polega na otwieraniu pozycji długich po breakoutie tego neckline'u. Oczywiście pamiętajcie, że ta sytuacja nie zawsze musi się zadziać, musicie bardzo mocno obserwować wiele innych wskaźników, jednakże teoria pokazuje to właśnie w ten sposób. I tu na wykresie, moi drodzy, również mamy lokalny trend spadkowy, pierwszy bottom, zbudowanie się naszego neckline'a i pięknej strefy płynnościowej, drugi bottom w okolicach pierwszego i po przebiciu z wolumenem zobaczcie, jaką mieliśmy zmianę trendu z lokalnego spadkowego na kontynuację tutaj wzrostowego. A teraz, moi drodzy, drugi pattern, tak zwany head and shoulders, nie mylić z szamponem dla teściowej. No i tradycyjnie w jaki sposób ten pattern wygląda, mianowicie głowa z ramionami, tak zwana to formacja odwrócenia, słuchajcie, trendu, czyli często uważana za jedną z najbardziej wiarygodnych formacji w analizie technicznej, a występuje ona po trendzie wzrostowym i sygnalizuje potencjalne odwrócenie na spadkowy. Oczywiście możemy mieć sytuację, w której będziemy mieli inverted head and shoulder i wtedy będziemy mieli indykację do zmiany trendu na wzrostowych, ale to w późniejszej części. I tutaj, jak widzicie, formacja składa się w tej sytuacji z trzech szczytów. Środkowy to jest głowa, jest najwyższy, a dwa jego boczne ramiona, które nie muszą być, moi drodzy, równe sobie, ale zazwyczaj i powinny być niższe niż ta głowa, są po prostu na zbliżonym do siebie poziomie. Linia e, łącząca dołki pomiędzy ramionami to linia szyli, czyli tutaj jeżeli mamy dołek pierwszego ramienia, dołek drugiego ramienia po głowie, jest to nasz po prostu neckline. A przebicie tej linii dołem, czyli tutaj, potwierdza odwrócenie trendu i sygnalizuje możliwość zajęcia pozycji krótkiej. I widzimy to, słuchajcie, tutaj na przykładzie Bitcoin timeframe jednodniowy, kiedy wybiliśmy lewe ramię, głowę, prawe ramię stworzył nam się neckline i po przebiciu zobaczyliśmy dalsze, dalsze spadki. Jednakże pamiętajcie, że bardzo ważną rzeczą w formacji Head and Shoulder jest to, że w momencie początku impulsu, który tutaj widzimy, czyli stąd mieliśmy taki pierwszy szczyt, po którym nastąpiło stworzenie właśnie tego Head and Shoulder. Zawsze pamiętajcie, że początek impulsu może być końcem korekty po prawym ramieniu. Musicie zwrócić na to uwagę, patrzeć na wcześniejszą część formacji i w takiej sytuacji tradować. Jeżeli dojdziemy do tego poziomu tutaj, zbliżymy się do niego, będziemy mieli osłabienie momentum, Wykres zacznie się wypłaszczać, nie będziemy mieli jednoznacznego, mocnego trendu spadkowego. Możemy sugerować się tym, żeby wbijać w pozycje długie na kontynuację już tutaj trendu wzrostowego. A tutaj, moi drodzy, mamy oczywiście inverse head and shoulder, czyli to, co Wam mówiłem, pattern głowy z ramionami odwrócony, który to będzie nam sugerował zmianę trendu spadkowego na wzrostowy. I pojawia się on stricte właśnie w trendzie spadkowym. Tutaj mamy przykład, kiedy to wybiliśmy pierwsze lewe ramię, głowę, prawe ramię i mieliśmy kontynuację tutaj zmiany lokalnego trendu na wzrostowy i zobaczcie, jak znowu pięknie przetestowaliśmy płynność z tego knota na początku lewego ramienia. Stestowaliśmy to dwa razy, stworzyliśmy double top, po czym zeszliśmy niżej. Oczywiście jeszcze raz przypomnę, te patterny nie są stuprocentowymi potwierdzeniami ruchu na wykresie, są tylko jednym z wielu konfluensów, które powinniście używać lub powinniście znać na wykresach, aby móc po prostu zidentyfikować ewentualny trend, w jakim aktualnie się znajdujemy. Pamiętajcie, że zawsze bardzo ważny będzie początek wybijania pierwszego ramienia, ponieważ na jego końcu, tutaj po odbiciu lustrzanym, możemy zobaczyć reakcję i zakończenie się tego ruchu akurat w tej sytuacji wzrostowego. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do następnego patternu, jakim jest cup and handle, czyli filiżanka z uchem. A cup and handle to nic innego jak bycza formacja sygnalizująca potencjalny wzrost ceny po korekcie. I tu, moi drodzy, idealnym przykładem na to jest początek filiżanki właśnie z takim uchem, z, z, z końca właściwie poprzedniej hossy, gdzie stworzyliśmy taki piękny łuk. Pamiętajcie, że zawsze w sytuacji właśnie cup and handle bierzemy sobie FIBO, liczymy od samego dołu, ciągniemy do prawego, od prawej tej krawędzi, powiedzmy filiżanki. Zazwyczaj okolice zero przecinek pięć i zero przecinek trzy osiem dwa będą miejscem końca korekty tego właściwie uchwytu, powiedzmy filiżanki, to się śmiesznie nazywa, no ale tak jest i stąd wtedy mamy kontynuację trendu wzrostowego. Także to jest pattern, który warto znać. Bardzo często moim zdaniem się on sprawdza, jeżeli będziemy go w stanie dobrze zidentyfikować. No i oczywiście rozgrywamy w tym patternie, słuchajcie, stricte albo shorty w okolicach tutaj początku tej filiżanki, albo longi, kiedy to osiągniemy pięćdziesiąt procent lub trzydzieści osiem przecinek dwa procent korekty tego swinga tutaj wzrostowego. A teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do Descending Triangle i specjalnie tutaj używam angielskich nazw, ponieważ one będą dużo łatwiejsze dla Was do znalezienia w internecie. Polskie są bardzo ciężkie do znalezienia i raczej stosujemy naukę od początku właśnie tych angielskich nazw, ponieważ dużo prościej jest później nam identyfikować się z wykresami czy rozmawiać z innymi traderami i szukać potencjalnych formacji, ponieważ wszyscy raczej uczą się tego po prostu w języku angielskim. A mianowicie, słuchajcie, Descending Triangle, czyli trójkąt zniżkujący, to formacja kontynuacji trendu spadkowego, choć czasami może i sygnalizować odwrócenie, jeśli pojawia się po trendzie wzrostowym. Składa się, słuchajcie, z linii wsparcia, którą tutaj widzicie na przykładzie, i ona reprezentuje taki stały poziom, poziom, od którego cena w okolic tego naszego flat lower trendline będzie się po prostu poruszała, może kilkakrotnie dotykać tego poziomu i nie jest w stanie z niego spaść. Oraz zniżkującej linii oporu, którą tutaj widzicie, łączącej kolejne niższe szczyty, czyli mamy tak zwany flat bottom, no i descending upper trendline, czyli ta górna linia trendline będzie cały czas odbijała naszą cenę coraz niżej, coraz niżej. Czyli można powiedzieć, że presja sprzedających w takim formacie jest coraz, coraz większa. A formacja sugeruje, że rynek jest zdominowany przez niedźwiedzie, a kupujący powolutku, powolutku tracą swoją siłę. I zazwyczaj przy końcu takiego descending triangle pojawia się nasz trend continuation, czyli wybicie ceny tym dołem, tym naszym flat lower trendline, no i kontynuacja trendu spadkowego, więc musicie uważać na takie flat bottomy, ponieważ stąd faktycznie, jeżeli przebijemy się dołem, możemy mieć retest, e, oczywiście miejmy nadzieję w takiej sytuacji nieudany, i kontynuację spadków. Występuje to najczęściej, ta konsolidacja w trójkącie właśnie w trendzie spadkowym. Tutaj na wykresie w tym momencie widzimy przykład, jak sytuacja miała miejsce. Pamiętajcie, że taki trójkąt zniżkujący może również zostać wybity fejkowo górą i dopiero mocno impulsywnie właśnie wybity z powrotem dołem. Oczywiście pamiętajcie, jeszcze raz to przypomnę, jest to tylko i wyłącznie teoria, jednakże w sytuacji, w której my byśmy mieli przebicie tego górnego trendline'u, zretestowanie go pozytywne, czyli zatrzymanie się znowuż na tej głównej linii trendline'u przy reteście, to może to być znak, że jednak trend będzie wzrostowy. A teraz słuchajcie, przechodzimy do formacji megafonu. Formacja megafonu jest bardzo częstą formacją, którą możemy znaleźć na wykresie, znana po angielsku także jako broadening formation lub wide formation. To formacja charakteryzująca się rozszerzającymi się, słuchajcie, zakresami cenowymi, w których ceny osiągają coraz wyższe szczyty, ale również coraz niższe dołki. No i co tutaj się dzieje, słuchajcie, sugeruje ta formacja duży poziom zmienności, czyli wolatywność na wykresie jest ogromna, wycinająca bardzo dużą liczbę tradujących. Ani sprzedający nie mogą zdominować rynku przez dłuższy czas, ani kupujący. Jest to formacja kontynuacji trendu, ale może również wskazywać na odwrócenie, jeśli pojawi się po długotrwałym ruchu w jednym kierunku. I tutaj na Bitcoina na, na jednodniówce możemy taki megafon zobaczyć. Słuchajcie, oczywiście na niższym timeframe'ie byłoby to dużo bardziej widoczne. Zawsze pamiętajcie, że w momencie, w którym czy w megafonie, czy w jakiejkolwiek innej formacji przebijana jest jedna z krawędzi, nie starajcie się nie wchodzić na breakoutach, ponieważ one są bardzo trudne do rozegrania i zazwyczaj mogą być fejkowe, więc raczej starajcie się w takiej sytuacji poczekać na retest danej linii. Jeżeli zostanie ona utrzymana, jeżeli nie zostanie z powrotem przebita dołem, może to indykować o tym, że chcemy w takiej sytuacji zapiąć pozycję długą. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć dostęp do dwóch live tradingów dziennie, do akademii, do wielu codziennych analiz pro traderów, które możecie rozgrywać ze strefami zakupu, ze strefami Sprzedaży, z wieloma, wieloma dodatkowymi rzeczami, które macie cały czas, to wbijajcie na Discorda do strefy patrona, macie instrukcję, jak to zrobić. Discord ogólnie jest darmowy, także każdy może wbić, każdego zapraszam serdecznie, szczególnie w tym okresie rynkowym, w który rynek nie jest taki prosty, to my, ja osobiście razem z ProTraderami pomagamy Wam się w tym rynku odnaleźć, wspólnie tradować, a przede wszystkim, moi drodzy, nauczyć naprawdę, jak ten rynek wygląda, a nie, że jest pięknie kolorowo i się tylko zarabia, ponieważ rynek prosty na dzień dzisiejszy nie jest, więc moim zdaniem osoby, które są szczególnie świeże w tym rynku, powinny wpadać na Discorda i powinny się dowiedzieć, w jaki sposób teraz działać, żeby bezsensownie po prostu nie tracić pieniędzy. Także serdecznie Was na tego Discorda zapraszam. Linki macie stricte w opisie tego filmu. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do Ascending Triangle, czyli trójkąt wznoszący. I tutaj dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ formacja kontynuacji trendu, która pojawia się w rynkach o silnym, bardzo silnym właściwie trendzie wzrostowym, ale może również wystąpić w trendzie spadkowym, jednakże raczej widzimy ją w tym wzrostowym. Jest to przeciwieństwo Descending Triangle. Charakteryzuje się ona poziomą linią oporu, czyli Flat Upper Trendline, która łączy kolejne szczyty cenowe, tworząc poziom, którego cena wielokrotnie znowuż nie jest w stanie przebić. Z drugiej strony Rising Lower Trendline, czyli ta nasza linia wsparcia, jest nachylona ku górze i łączy coraz to wyższe dołki. Oznacza to, że popyt stopniowo rośnie, ponieważ kupujący są w stanie podnieść ceny podczas każdej korekty. W miarę jak cena porusza się coraz węższym zakresie, rynek staje się coraz bardziej napięty, a inwestorzy czekają na wybicie górą. W sytuacji, kiedy cena zostanie wybijana, pamiętajcie znowuż breakout albo retest, to już zależy od waszej metodologii. Jeżeli my dostajemy duży wolumen na przebiciu, może to oznaczać, że będziemy mieli właśnie trend continuation. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do bullish pennant, czyli byczy sztandar. No i słuchajcie, ten nasz sztandar to formacja kontynuacji trendu, która pojawia się w trakcie silnego trendu wzrostowego i sugeruje, że cena może kontynuować wzrosty. Formacja, słuchajcie, składa się z dwóch części. Pierwszą jest silny impuls wzrostowy, który tworzy tak zwany maszt sztandaru. Następnie po tym ruchu cena zaczyna konsolidować i konsoliduje w coraz to wyższym zakresie, tworząc formację przypominającą trójkąt, a właściwie taką chorągiewkę. Na końcu zazwyczaj z dużym wolumenem mamy przebicie naszej linii resistance, czyli breakout. Jeżeli pojawia się duży wolumen, może to świadczyć o tym, że natychmiast tak naprawdę możemy wchodzić w pozycje długie. I tutaj słuchajcie, przykład takiego bullish pennanta, czyli mamy silny trend wzrostowy, piękny ruch korekcyjny, a właściwie piękny ruch konsolidacyjny z coraz to wyższymi szczytami, z coraz to niższymi dołkami i w, z dużym wolumenem wybicie i niesamowicie silna kontynuacja trendu wzrostowego. W tym momencie zobaczymy sobie, jak wygląda niedźwiedzi sztandar. A moi drodzy, bearish pennant, czyli właśnie niedźwiedzi sztandar, to formacja kontynuacji trendu, która występuje w trakcie silnego trendu spadkowego i sugeruje, że cena może kontynuować spadki.
Formacja ta składa się z dwóch głównych części, czyli tak jak poprzednia. Pierwsza z nich jest bardzo mocny impuls spadkowy, później mamy maszt, który tworzy się tutaj taka konsolidacja, no i tutaj z dużym wolumenem przebicie, oczywiście również chorągiewka, maszt po prostu odwrócony do góry nogami. I na wykresie możecie zauważyć również jako przykład impuls spadkowy, po czym następuje konsolidacja z coraz to niższymi górkami, z coraz to wyższymi dołkami, czyli te wyższe dołki tu mogą nam ciekawie indykować właśnie spadki. Mamy przebicie dosyć mocno impulsywne, prawdopodobnie z dużym wolumenem, gdzie mamy widoczną kontynuację trendu spadkowego. A teraz jedna z najbardziej znanych formacji, czyli bearish flag. Bearish flag, czyli niedźwiedzia flaga. Formacja ta sugeruje, że rynek potrzebuje krótkiej przerwy po silnym spadku. A jak wiemy, moi drodzy, rynek porusza się falami, więc jeżeli mamy korektę, musimy mieć małe odreagowanie. Więc to odreagowanie będzie chwilą przerwy w kontynuacji naszego trendu spadkowego. Tutaj po zakończeniu konsolidacji, kiedy cena przebije dolną linię wsparcia, zazwyczaj następuje kontynuacja wcześniejszego ruchu spadkowego, jednakże trzeba to obserwo- obserwować, czy ten breakout nie jest fejkowy. Pamiętajcie, że zawsze wybicia konsolidacji, wybicia kanałów równoległych, czy wybicia innych ważnych supportów lub resistance'ów, czyli wsparć lub oporów, powinna zadziać się z dużym wolumenem. I tutaj w momencie powstania takiej flagi i zaistnienia wolumenu na przebiciu jednej ze stron, najczęściej właśnie dolnej, czyli tego naszej linii wsparcia, następuje breakout i kontynuacja trendu spadkowego. I tutaj na przykładzie znowu Bitcoin, impulsywny trend spadkowy, chwila odreagowania. Zobaczcie, z jak dużym wolumenem przebiliśmy wykres dołem i kontynuowaliśmy ten ruch spadkowy. Tu następna flaga i z powrotem trend spadkowy. Jednakże, moi drodzy, nie dajcie się zwieść, jest również bullish flag, czyli flaga bycza. Wskazuje, że po okresie odpoczynku, po silnym, impulsywnym wzroście, rynek jest gotowy do dalszego ruchu, oczywiście w górę. Po zakończeniu konsolidacji, czyli mamy impuls, konsolidację, ale w tej sytuacji konsolidację spadkową, przebicie z dużym wolumenem i kontynuacja trendu wzrostowego, który tutaj wcześniej przed tą flagą zauważyliśmy. I oczywiście przykład na wykresie, wykres Bitcoina, impuls wzrostowy, po czym długa, mozolna konsolidacja, przebicie naszej górnej części flagi byczej, retest, na którym moglibyśmy wchodzić, ponieważ widzimy ewidentny sign of weakness, czyli zostawianie pustych knotów i kontynuacja, bardzo silna kontynuacja trendu wzrostowego, który zauważyliśmy na początku flagi i również tu na końcu flagi. A teraz, moi drodzy, pattern, który bardzo często również znajduje się na, wy, na wykresie, czyli klin spadkowy. A więc słuchajcie, Falling Wedge Formation, czyli klin spadkowy, to formacja, która występuje w czasie trendu spadkowego, ale może sygnalizować nadchodzące odwrócenie trendu na trend wzrostowy. W tej formacji ceny tworzą coraz niższe szczyty, jak dobrze widzicie, oraz coraz niższe dołki. Ale kąt nachylenia tych linii jest coraz bardziej stromy w kierunku oczywiście spadającym, w kierunku dolnym, na dół po prostu po schodach. Czyli coraz niższe górki, coraz niższe dołki i zawężająca się ta konsolidacja właśnie do takiego, można byłoby powiedzieć, trójkąta. Konsolidacja odbywa się w coraz węższym zakresie, co sprawia, że rynek staje się coraz bardziej napięty. Po czym otrzymujemy, i znowu proszę o tym pamiętać, z wolumenem breakout, który możemy rozgrywać albo właśnie poprzez breakout i od razu wchodzenie w pozycji długich, albo poczekać na retest i dopiero wtedy wchodzić w pozycje długie. Jednakże te kliny zwyżkujące czy kliny, em, spadkowe są bardzo często pięknie technicznie rozgrywane. I tutaj słuchajcie, jak to wygląda. R P L do U S D T widzimy piękny klin zniżkujący, który jest bardzo technicznie rozrysowany. Zobaczymy, jaka tu będzie miała sytuacja. Jeszcze raz przypominam, to jest teoria. Sytuacje nie muszą być zawsze takie, że jeżeli macie klin zwyżkujący czy spadkowy, będzie po prostu go przebicie zgodnie z książką. Zdarza się, że jest ruch fejkowy i wykres porusza się zupełnie inaczej niż to teoria pokazuje. Zresztą od razu możemy sobie zobaczyć klin zwyżkujący. Jest to formacja, która pojawia się w czasie trwania trendu wzrostowego, ale może wskazywać na jego zakończenie lub najczęściej spowolnienie. Formacja ta charakteryzuje się tym, że ceny tworzą coraz wyższe szczyty, ale również coraz wyższe dołki. Ale kąt nachylenia tych linii jest stopniowo coraz bardziej stromy w kierunku oczywiście górnym, czyli znowu tutaj ten klin jest zawężany. Równocześnie szerokość, e, formacji maleje, co oznacza, że cena porusza się w węższym zakresie, tworząc coś w rodzaju takiego, można byłoby powiedzieć, trójkąta skierowanego w górę, ale ten trójkąt nigdy nie jest zakończony. I po prostu w takiej sytuacji dostajemy breakout. Na-, najważniejsze jest to, aby był z wolumenem. Jeżeli nie ma zbyt dużego wolumenu na breakoucie, pamiętajcie, że w takiej sytuacji bez wolumenu powinniśmy dostać retest, no i ewentualną kontynuację, czyli tutaj kontynuację w tej sytuacji rewers i trend spadkowy. No i oczywiście, moi drodzy, mamy formacje harmoniczne. Tutaj już nie chcę Was zanudzać, e, w tym odcinku stricte o formacjach harmonicznych. Oczywiście może to być formacja motyla, formacja Gartleya, formacja kraba, nietoperza, wiele ważnych formacji, które są już troszeczkę trudniejsze do rozrysowania, jednakże znajdziecie je u mnie również na YouTubie jako osobne odcinki szkoleniowe, w jaki sposób to rozrysowywać, a w tym momencie widzicie na ekranie miniaturki do tych właśnie odcinków. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony czas na oglądnięcie tego odcinka. Dajcie znać, czy takie odcinki właśnie akademiczne, niektóre prostsze, niektóre może bardziej zaawansowane Wam odpowiadają i chcecie na YouTubie u mnie widzieć takich odcinków więcej. No i moi drodzy, w kursie oczywiście będzie tego multum, multum, właściwie kilkadziesiąt odcinków szkoleniowych jako wstęp właśnie do analizy technicznej czy do całego rynku kryptowalut. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, za co Wam z góry dziękuję za całe Wasze wsparcie. Także trzymajcie się, życzę Wam przemiłego weekendu. Słyszymy się w niedzielę na live i w poniedziałek na Market Update'cie. Trzymajcie się, na razie.